Abstrakcyjne gry planszowe kojarzyć mogą się z takimi klasykami jak szachy czy warcaby. Takie gry zamiast oferować graczom ucieczkę do świata magii, zabójczych robotów czy szpiegowskich tajemnic, wolą postawić ich przed ciekawą, logiczną łamigłówką. Tu jednak pojawia się Tash-Kalar, legendarna arena z nieśmiałym pytaniem, czy gry abstrakcyjne rzeczywiście muszą być abstrakcyjne? Jest to bowiem tytuł, w którym wcielamy się w rolę czarodziejów toczących magiczne pojedynki przy pomocy mocarnych bestii siejących spustoszenie wśród sił wroga. Jednocześnie to gra, w której wykładając na planszę jednokolorowe piony, skupiamy się na tworzeniu geometrycznych wzorów. Mechanikę z tematem łączą karty. Układy pionów niezbędne do przyzwania magicznych stworów starają się kształtem bądź efektem odzwierciedlać wyobrażoną na karcie istotę. Co ciekawe, w grze odnajdziemy dwa tryby rozgrywki. Wysoki styl to test dla naszej wyobraźni przestrzennej. Wykonujemy tu zadania, za które jesteśmy nagradzani zależnie od ich poziomu trudności. Publiczność może od nas wymagać kontroli odpowiedniego obszaru planszy lub po prostu zniszczenia pewnej liczby pionów przeciwnika. Moim zdaniem jednak prawdziwa zabawa zaczyna się w pojedynku na śmierć i życie. Jak sama nazwa wskazuje, tu chodzi wyłącznie o sianie terroru wśród armii naszego oponenta i niszczenie wrogich pionów. Choć w Tash-Kalar możemy grać w drużynach, to najlepiej sprawdza się rozgrywka dwuosobowa. Jest tu coś wtedy z elegancji szachowego pojedynku. Różnorodność zapewniają też talie. W pudełku znajdziemy cztery. Niebieska i czerwona stanowią swoje lustrzane odbicia. Ich wybór gwarantuje najbardziej zbalansowane starcie. Zielona i żółta to zestawy zupełnie nowych mechanik. Jakby tego było mało, nowe talie możemy dokupić w formie dodatków. Tash-Kalar, Legendarna Arena to zdecydowanie udany tytuł. Wymaga on od graczy skupienia i ćwiczenia umiejętności logicznego myślenia. Dobrze zaplanowany ruch, w którym zmieciemy z planszy pół armii przeciwnika, daje dużo satysfakcji. Z drugiej strony, jeśli nie przepadacie za negatywną interakcją od Tash-Kalar, polecam trzymać się z daleka. Co więcej, trudne może być wciągnięcie nowych graczy. Doświadczony mag zawsze pokona nowicjusza. Jeżeli jednak lubicie toczyć na planszy krwawe starcia i znajdziecie sobie towarzysza do regularnych rozgrywek, mogę zapewnić, że Tash-Kalar nie zawiedzie.